Mam tutaj Saaba Sonetta dwójkę w prześlicznym kanarkowym kolorze. Samochód no, został polakierowany jakiś czas temu, później ze względu na różne przygody trochę stał. Został poskładany na używanych częściach praktycznie w dużej części. Silnik na przykład jest no, wrzucony po prostu z czegoś, co było. Nie jest to oryginalny silnik jego. <clears throat> Ja tam się mam zająć paroma rzeczami, typu tam hamulce z tyłu nie działają, właśnie silnik przejrzeć. Wstępny przegląd pokazał parę ciekawych rzeczy. Między innymi na przykład kopułka aparatu zapłonowego była wzięta z czegoś innego i została zeszlifowana, żeby w ogóle kable pasowały. Kable były <clears throat> załatane izolacją. Palec też był już zużyty, przerywacz był powypalany, no takie dużo różnych rzeczy. Natomiast sam silnik w środku jest bardzo, bardzo zaolejony, taki szlam przepalonego oleju jest praktycznie. Więc zdjęte zostały dźwigienki zaworowe, <clears throat> umyte pokrywy. No i tak to w tej chwili wygląda. Natomiast jeszcze jedna rzecz tutaj się okazała, a mianowicie dosyć dużo takich kawałeczków się udało znaleźć tutaj pod pokrywami zaworów. To są fragmenty uszczelniaczy zaworowych. Więc uszczelniacze nie istnieją, nie ma ich praktycznie w ogóle. Trzeba je no, <laughs> wymienić już może nie, trzeba je po prostu założyć. Normalnie do tego celu to się zdejmuje głowicę, ale no nie chcę tego robić, bo to jest dużo roboty, koszty uszczelek, koszty robocizny, więc spróbujemy to zrobić bez ściągania głowic. No dobra, to mamy zdjęty pasek klinowy. Odkręciłem sobie też wiatrak, którego co prawda nie mogę zdjąć, bo nie ma na to miejsca, ale dzięki temu przynajmniej mam dostęp do koła pasowego. Tutaj mamy odkręcone oczywiście pokrywy i dźwigienki zaworowe. No i teraz potrzebujemy czymś podeprzeć zawory, żeby nie spadły, jak tłok będzie u góry. Pierwszy <clears throat> i czwarty tłok mamy w górnym martwym punkcie. Musimy go trochę opuścić, włożyć coś do cylindra, coś co później damy radę wyciągnąć i podkręcić wałem tak, żeby tłok oparł się o to coś i o zawory. Dobra, spróbujemy z rurką podciśnienia.
Dobra, jedno mamy rozpięte. I pierwszy zawór mamy rozpięty. Wezmę tylko coś na sprężynki. Trochę trudniej oczywiście będzie to wszystko później pospinać, ale nie martwmy się tym. Dobra, ten zawór <clears throat> jeszcze nie jest podparty rurką, którą tam włożyłem do środka, więc jego zrobimy za chwilę. Na razie zrobimy tylko ten jeden, ale proszę bardzo, tyle zostało z uszczelniacza zaworowego. Mamy nowy uszczelniacz, zakładamy go na zawór. No i teraz trzeba go będzie zapiąć.
No ja się trochę tym zmęczyłem, bo to wcale nie jest taka prosta sprawa. Podejrzewam, że większość z tego, co ja robiłem, to wyciąłem, <laughs> żeby was nie zanudzić. Ale tak, mamy włożone nowe uszczelniacze zaworowe. Tutaj mamy kolekcję starych uszczelniaczy zaworowych. Nie dokręciłem jeszcze wiatraka i tak dalej, bo tam jeszcze będę musiał zaglądać. Do wymiany jest jeden przewód chłodzący, ponieważ jak naciskałem na niego, to zaczynało lecieć, kapać. Mam zrobione już tutaj Proszę bardzo, pokrywy są wymyte, były tak samo w takim przypieczonym oleju jak cała reszta silnika. Dźwigienki zaworowe też są przejrzane, nie są zatarte. Drugi komplet dźwigienek oczywiście jeszcze się myje, jeszcze są drążki popychaczy. To wszystko później jeszcze zostanie złożone. Docelowo jeszcze czeka mnie regeneracja gaźnika i aparatu zapłonowego. Ten stary olej zostanie zlany, zalejemy go jakimś nowym, świeżym, nie wiadomo nawet czym. Nieważne, bo będzie od razu zrobiona płukanka, żeby trochę ten silnik wyczyścić, a później wlejemy jakiś trochę lepszy olej, trochę pojeździmy, zobaczymy, co się dalej z tym stanie. Będę informował.